Hejka, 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 witamy Was w pierwszym odcinku naszego podcastu. Jak ja sobie wyobrażam liceum, bo już tak naprawdę w następnym roku idę do liceum i jak potwornie zderzę się z rzeczywistością, czyli jak było naprawdę oczami mojej mamy. Oczywiście nie można tego brać tak zupełnie na serio, no bo moja mama chodziła do katolickiego liceum i była kujonką, więc tutaj...
Ale może mam swoje wspomnienia i może ty też jesteś troszkę kujonką.
<laughs> Halo, nie jestem kujonką!
Jesteś. Jak wyobrażasz sobie liceum?
Ja szczerze mówiąc, wyobrażam sobie liceum jako takie, wiecie, imprezy, już chłopaki i w ogóle tak super, już jak ci tacy młodsi dorośli i w ogóle zawsze właśnie sobie wyobrażam, jak byłam w tych mniejszych klasach, że nawet te klasy teraz, siódme, ósme, one są już takie duże, one są już takie dorosłe i w ogóle, a teraz, jak ja jestem już w tej ósmej klasie i zaraz idę tak naprawdę do tego liceum, to kompletnie czuję się jakby taka duża i dorosła. Czuję się po prostu taka...
Ale co, czujesz, że jak przejdziesz do tej pierwszej klasy liceum, to się już poczujesz dorosła?
Właśnie zawsze tak myślałam, a teraz jak już jestem tak naprawdę w tej ósmej klasie, już jestem praktycznie na prostej, w następnym roku idę do liceum, już tak trochę się tak nie czuję.
No mało tego, pójdziesz do liceum i w tej pierwszej klasie będziesz kotem
<laughs>
i będziesz najmłodsza i wszyscy będą cię traktować jak takiego, wiesz, maluszka, ale jak będziesz patrzeć na czwarte klasy, czyli osoby, które mają 18-19 lat, to już będziesz, o, tamci są dorośli.
Właśnie. <laughs>
No dobra, czyli co, wyobrażasz sobie imprezy?
No, właśnie zawsze sobie tak jakoś wyobrażałam, że będą te właśnie imprezy, że już jak ma się te 16 lat, bo zawsze też w książkach czy w filmach, to zawsze te osoby właśnie mają już tak te 16-17 lat i one wtedy mają te super życie, te chodzą na te imprezy, wreszcie mają te takie miłości, a ja jak ja sobie teraz wyobrażam, że ja bym miała pójść na imprezę, to ja nie wiem, chyba bym się schowała w tym kącie i nie wiem, siedziała.
Nie, no słuchaj, w liceum jest tak, że jest tak, więcej nauki, wszyscy cisną, mówią tylko o maturze i o tym, że trzeba wybrać sobie studia, bo musisz wiedzieć, kim będziesz w przyszłości, a imprezy to były chyba tylko jak było osiemnastki.
Właśnie jestem bardzo ciekawa, no bo ja tak naprawdę to się najbardziej się boję, tego się najbardziej boję, bo ja tak naprawdę idę do liceum, bo jestem tym typem osób, który nie ma pojęcia, co będzie robił w przyszłości. Już dużo scenariuszy przerabiałam i naprawdę myślałam nad psychologią, kryminologią, nad aktorstwem, nad jakby reżyserstwem, jakby nie do końca wiem, jak to powiedzieć. I mam po prostu scenarzystą, żeby być, dziennikarzem, nawet detektywem. I mam po prostu tyle tych rzeczy do zrobienia, tylko uznałam w ogóle, że najłatwiej będzie dla mnie wybrać liceum, I wtedy zastanowić się, co chcę robić dalej, ale właśnie tutaj pojawia się kolejny problem, że nawet jeżeli chcę pójść do liceum, to muszę wybrać sobie jakiś profil, który nie mam bladego pojęcia, jaki wybrać, bo nie wiem, co chcę robić w przyszłości.
Ale nie musisz wiedzieć i to jest w tym wszystkim najfajniejsze, że ja nie wiem, dlaczego wszyscy tłumaczą, jak to trzeba już sobie wybrać, patrzeć na swoją przyszłość i tak dalej. Nie musisz tego wiedzieć, bo masz dopiero lat 14 i no sorry, ale zmuszanie nastolatków do tego, żeby wiedzieli, co chcą robić w przyszłości, jak będą mieć lat 30 czy 40, jest po prostu niepoważne. No bo jak ty możesz wiedzieć, co lubisz, jak ty jeszcze nic nie spróbowałaś? No bądźmy uczciwi. Najważniejsze to wybrać sobie takie liceum, nie gdzie jest nie wiadomo jaki poziom i będą ci kazać się uczyć do wszystkich olimpiad, tylko najważniejsze to wybrać sobie takie liceum, w którym będziesz mogła posmakować różnych rzeczy. Że na przykład wybierasz liceum, gdzie mogą być zajęcia na studiach, żebyś zobaczyła, czy w ogóle studia ci pasują. Gdzie na przykład są zajęcia, nie wiem, z psychologii, z dziennikarstwa, gdzie możesz pójść do radia, zobaczyć, jak tam jest, do telewizji, jak tam jest. Możesz gdzieś tam, nie wiem, wybrać się jeszcze coś zobaczyć, na salę sądową. To są najważniejsze, najfajniejsze rzeczy, którymi trzeba się kierować w wyborze liceum, bo no trudno powiedzieć, bo co, widzisz teraz zawód prawnika i widzisz to, co widzisz w telewizji, że elegancko ubrany pan idzie po sali, jeszcze to mamy, słuchajcie, te seriale, pamiętajmy, ze Stanów Zjednoczonych, w bogactwie i tam rzuca. Nie, to są godziny spędzone nad tymi kodeksami, czytanie, uczenie się ciągłe i śmiertelne nudy przez większość czasu. Nie oszukujmy się, tak?
Akurat nawiązuję do prawnika, nigdy w życiu nie chciałabym być prawnikiem. W sensie, znaczy miałam kiedyś taki swój epizod, ale teraz jak na to patrzę, właśnie nie chciałabym być tym prawnikiem, ponieważ uważam, że taka ilość tych wszystkich kodeksów i ta taka odpowiedzialność i w ogóle by mnie po prostu przytłoczyła. Tak przy okazji, więc tak chciałam tylko wtrącić, ale wracając do tematu, dużo właśnie ludzi mam wrażenie, że narzuca, bo nawet ci tacy czwarto, trzecioklasiści, którzy robią porady, jak pójść do liceum, mówią, że żeby wybrać sobie ten właśnie profil, którym będziecie chcieli się podążać i w ogóle, żeby wam łatwo. A ja właśnie nie mam bladego pojęcia, co ja bym chciała zrobić, ponieważ z jednej strony chciałabym pójść, powiem wam tak moje odczucia, z jednej strony chciałabym pójść na biolchem, no bo jakby bardzo mnie interesuje, ja lubię biologię i lubię chemię, ale z tego, ile się słyszy właśnie na TikToku czy gdziekolwiek o tym, że tam jest tyle takiej nauki i tyle takiej presji i że w ogóle okropne, wszystko okropne, to tak mi się trochę odechciewa, bo nie do końca chciałabym nakładać na siebie aż taką presję. A jeżeli patrzę na przykład, żeby pójść, nie wiem, na mat, geo, ang, czyli matematyka, geografia, angielski, no to angielski i matematyka to są przedmioty, które dosyć lubię, więc mogłabym się odnaleźć, ale geografia, ja tutaj mogą mnie wszyscy zhejtować, jestem hejterką geografii. Jakoś nigdy kompletnie ona mi nie przypadła do gustu.
No właśnie, ale ja nie rozumiem, dlaczego ty musisz już się zdecydować. No ale dobra, nawet wyobraź sobie, że lubisz, nie wiem, tą biolchem, tak?
Tak.
Skaranie boskie, nie znosiłam, nigdy w życiu bym nie wybrała, ale ty lubisz. No i wybierasz sobie ten biolchem. No i co to zmienia, jeżeli w trzeciej klasie liceum czy czwartej uznasz, że idziesz jednak na dziennikarstwo? No to się nauczysz historii na ten egzamin, czy tam czegoś, co będą wymagać. To nie jest tak jakby Ludzie uważają, że jak idą na jakieś szkoły albo na jakieś studia, to już muszą tak do końca życia w tym tkwić, a przecież nawet jak skończysz dane studia, to możesz pracować w całkiem innym zawodzie i nic nie stoi na przeszkodzie. To trzeba trochę potraktować z przymrużeniem oka. Ja to potraktowałam strasznie, tak wiecie, odpowiedzialnie, poszłam do takiego bardzo dobrego liceum, uczyłam się i tak dalej. Później skończyłam jedne studia, drugie studia i co? I nie pracuję w żadnym z tych kierunków, pomimo tego, że byłam bardzo, bardzo dobrą studentką i bardzo dobrze ukończyłam te studia. To nie jest coś, co determinuje życie i trzeba tak zachować trochę takiego umiaru, że co cię interesuje, jaki przedmiot cię teraz interesuje, w którym chciałabyś się pouczyć, nie myśląc jeszcze o studiach. Bardziej patrz na to i niech wszyscy patrzą, co ta szkoła oferuje więcej. Może jakieś wyjazdy zagraniczne, wymiany zagraniczne. Wiecie, ile rzeczy się można z takiego czegoś nauczyć, ile ludzi poznać, odkryć, co jest ważne w innych krajach. A wierzcie mi, że Polska nie jest jakimś mistrzem przedsiębiorczości, rozwoju i takiego patrzenia na świat, żeby robić coś po swojemu, tylko raczej jest krajem, który najchętniej to by wsadził wszystkich do jakichś firm, korporacji, żeby wszyscy pracowali jak takie pracusie, nie? Dla mnie na przykład wspaniałą decyzję podjęła teraz Mela Modela, która zdecydowała się na rok przerwy po liceum i zastanowienie się, czego chce. I to jest naprawdę trudna decyzja, bo z jednej strony jest pęd i takie oczekiwania od rodziców, dziadków, nie idziesz na studia, jak to nie idziesz na studia? Jakby te studia były czymś najważniejszym. A bądźmy uczciwi, w Polsce studia mają małe znaczenie. U nas, ja nie wiem, nie chciałabym zgadywać, ale czuję, że z 90% młodych ludzi ma wyższe wykształcenie, czyli te dyplomy nie są ważne, bo ważne są one wtedy, kiedy są tak jak w Stanach Zjednoczonych, że mała grupka osób ma i to są naprawdę osoby, które się chcą uczyć, a u nas te dyplomy, część osób się naprawdę uczyła, część osób się ledwo przeszła, część osób sobie to kupiła, nie oszukujmy się.
Ja też ogólnie bardzo dużo myślałam, żeby zrobić sobie to ten gap year, czy taki rok wolnego po liceum, bo też uznałam, żebym go spędziła po prostu na takim poznawaniu tego, może podróżowaniu po miastach, żeby odkryć, w jakim w ogóle chciałabym studiować mieście za granicą, bo ja bym bardzo chciała studiować za granicą, bo to jednak rozszerza ci możliwości, masz poznanie nowych osób i tak naprawdę możesz spotkać wiele, wiele po prostu nowych ludzi i wiele kultury się nauczyć i tak dalej. I właśnie ta presja taka narzucona, że od razu trzeba po liceum iść na studia, a później musisz do końca życia robić to, co ten, to mnie strasznie po prostu przytłacza jako taką osobę, która jest dopiero na początku tego wybierania, co ona w ogóle lubi robić w życiu.
Tak, dlatego właśnie takie osoby jak Mela Modela, czy na przykład Julia Wieniawa, która powiedziała, że ona nie studiuje na razie i ona robi mnóstwo ciekawych rzeczy, świetnie zarabia, rozwija się i w ogóle, ale mimo wszystko ja nie wiem, skąd to przekonanie w Polsce i te wieczne pytanie, a kiedy pójdziesz na studia? Ale po co jej te studia? Tak uczciwie, no po co kobiecie, która się super rozwija, świetnie zarabia, prowadzi biznesy, jest szczęśliwa, po co jej te studia?
Po to, żeby tam babcia czy dziadzio powiedzieli, o, jesteś taka fajna, bo skończyła magister, tam nie wiem, ekonomii, historii, socjologii, czy czegoś tam, co tam sobie wymyślisz. I dlatego właśnie, jak idziecie do tego liceum, to nie róbcie sobie presji. Oczywiście trzeba mierzyć siłę na zamiary. Jeżeli ktoś wie, że się nie lubi uczyć, nie chce się uczyć, nie ma wyników, to nie idzie na siłę do liceum, żeby też kogoś uszczęśliwić, tylko wybiera sobie zawód, bo na przykład od zawsze lubią grzebać w silnikach samochodowych. No są takie osoby. To po co im to liceum? Jak oni już wiedzą, z czego są zadowoleni, tak? Albo chcą gotować. Przecież są ludzie, którzy się rodzą z pasją do gotowania, do pieczenia, do wszystkiego. To nie ma sensu tego na siłę robić, ale do liceum, nawet jeżeli wybieracie liceum, to nie jest wybór taki, że już zdecydujecie się i koniec świata, nie będziecie mogli go zmienić. Ale wracając do przyjemniejszych części liceum, <laughs> tak? To jak sobie jeszcze je wyobrażasz?
Jak właśnie, no wyobrażam sobie, że to jest taka kwintesencja tego, już macie takich znajomych, już jesteście praktycznie dorośli, czy już, nie wiem, podróżujecie, znajdujesz sobie tych przyjaciół takich, z którymi już będziesz zawsze.
Ja nie wiem, czy ty nie mylisz studiów z liceum, bo liceum to jest nadal, to są osoby nadal niepełnoletnie, które wcale tak nie podróżują, nie jeżdżą i nie imprezują.
Liceum też? No tak.
<laughs>
Ale zawsze ja tak sobie po prostu mówię, jak ja wyobrażam sobie liceum, bo też te książki, w ogóle wszystko przedstawia to liceum, książki, filmy i to wszystko przedstawia to liceum, jako to jest taka jakby kwintesencja tego takiego waszego życia społecznego, że wtedy znajdujecie sobie tych przyjaciół takich, chodzicie na te imprezy, już takie bardziej jesteś takimi młodymi dorosłymi, właśnie jeszcze przed tymi studiami i też sobie wyjeżdżać na przykład na jakieś, nie wiem, nad morze czy gdzieś.
To prawda, to prawda. No ty masz blisko, to tobie się akurat może uda.
<laughs> I tak dalej, po prostu takie, już takie kwintesencja tego życia towarzyskiego tam jest. Ja tak sobie właśnie to wyobrażam.
<laughs> Znaczy, obcięłabym pewnie te imprezy i tak dalej, bo to gdzieś pod koniec liceum, to nie jest tak, że od początku, ale prawdą jest, że w liceum tworzy się, większość osób tak powiem, nie wszyscy zapewne, tworzy się takie największe przyjaźnie, czyli najbardziej się złączonym z tymi osobami z liceum, bo spędza się mnóstwo czasu razem, dużo się rzeczy organizuje, to jest taki okres, czy to studniówek, czy to półmetków, czy różnych takich rzeczy, że ta klasa się ma możliwość gdzieś tam z życia spędzenia razem czasu. Tak, i to jest mega, mega fajne i to na pewno jest większe niż było w podstawówce. W każdym razie z mojego doświadczenia mogę to powiedzieć.
No to ja właśnie tak bardzo chcę te liceum, ale też może dlatego, że mam narzuconą te filmy, wszystko i te książki, zawsze nam narzucają też presję tego takiego w USA liceum. Czyli tego, te cheerleaderki, te gry i w ogóle to wszystko. Dlatego ja, jako ja mam takie ciche marzenie, że chciałabym pojechać na wymianę właśnie studencką taką, żeby pojechać do USA na te pół roku czy rok i zobaczyć, czy to naprawdę wygląda tak jak w tych filmach.
I to jest takie moje skryte marzenie, bo właśnie jak patrzę na te USA, bo zazwyczaj jak patrzymy w ogóle na liceum, to nawet polskie, patrzymy przez pryzmat tego USA właśnie, tego liceum w USA, tego amerykańskiego. I czy nawet to jest na TikToku, na jakichś filmach, zdjęciach, czy cokolwiek, czy książkach, to właśnie jest ten pryzmat tego USA liceum, tych gier, że oni mają, a tak naprawdę no zdaję sobie trochę lekko sprawę, że nasze pewnie tak nie wygląda.
Nie wygląda, dużo pewnie zależy do tego, do jakiego liceum trafisz, jest na pewno dużo więcej nauki, ale zawsze można te twoje wyobrażenia skonfrontować z rzeczywistością i kiedyś umówić się na rozmowę z Vlog Nicole. Ona ci powie, jak jest faktycznie w liceum w Stanach, czy to jest takie nasze wyobrażenie, tylko czy faktycznie takie rzeczy mają. No u nas nie ma aż takiej wizji, no trzeba, nie można tego ukrywać, ale są też fajne aspekty tego liceum. To, co mówiłam, dużo nauki, od razu ostrzegam, jest dużo więcej nauki niż w podstawówce. <laughs> Jest większy stres, bo matura, narzucona jest taki stres na maturę, jakby to był, wiecie, taki najważniejszy egzamin życia. Jeszcze nazywają to egzaminem dojrzałości, jakby ta matura naprawdę pokazywała, czy człowiek jest dojrzały, czy niedojrzały. To w ogóle nie ma sensu to nazwa.
A jak przeżyć fajnie liceum? Bo to mnie bardzo zastanawia.
Jak już wspominałyśmy na początku, ja jako absolwentka katolickiego liceum, <laughs> w którym szaleństw nie było po prostu. No ciężko mi odpowiedzieć, tak? Najważniejsze to być otwartym, korzystać z tego, co może gdzieś tam się zdarzyć, czyli korzystać, nie skupiać się tylko i wyłącznie na nauce, bo te 4 lata bardzo szybko przelecą, tylko koncentrować się też na tym, żeby poznać jak najwięcej osób, niekoniecznie tylko ze swojej klasy, żeby uczestniczyć w wydarzeniach, wziąć udział, nie wiem, nawet w wyborach w samorządzie, w jakichś festynach, zabawach, imprezach, dyskotekach, które gdzieś tam są oferowane, bez przesady oczywiście, ale takie w ramach szkoły. No i bawić się, no nie oszukujmy się, to jest ten okres, w którym teraz ja wspominam z rozrzewnieniem i myślę sobie, kurczę, mogłam bardziej się bawić, więcej spędzać czasu z przyjaciółmi, ze znajomymi, bo to są takie lata, których nikt nam nie zwróci, a potem zaczną się już obowiązki i koniec.
<laughs>
Tam też bardzo dużo osób poznaje pierwsze miłości, więc to jest ten okres licealny okres, to jest taki okres już takich intensywnych pierwszych miłości, intensywnych pierwszych randek.
Właśnie, mama, jak wspominasz sobie to właśnie twoje pierwsze licealne miłości, to tak wygląda jak w tych Stanach, że jest w tych filmach i książkach właśnie, że jest tak kwiat i w ogóle tak słodko, romantycznie, czy jednak no, trochę odbiega to od rzeczywistości?
Znaczy słuchaj, na pewno w wieku lat 16-18 intensywność uczuć do chłopaka, z którym się już zaczynasz spotykać, jest dużo większa niż w wieku lat 40, tak? To jest, wiesz, no, tam emocje u nastolatków są tak duże, że to jest taka miłość na śmierć i życie i wydaje się, że do końca świata i nawet dłużej. Nie ma tam nawet grama takiej racjonalności, tak? I to jest piękne. O ile zachowa się troszkę umiaru, I posłucha czasem rodziców, ale generalnie to jest piękny okres, do którego każdy wraca z uśmiechem, wspomina, oj, taka miłość tam była i tak dalej. Są takie miłości licealne, które przeżyły i są do tej pory, tak? Czyli do wieku lat 40 znam takie osoby, które poznały się już w czasie liceum i są razem. I to jest piękne i trzeba dużo randkować, żeby poznać różne typy chłopaków, tak? I żeby później, jak poznasz tego właściwego, to żebyś wiedziała, co jest dla ciebie ważne.
Właśnie ja mam może taką trochę kontrowersyjną opinię, jak tak patrzyłam ogólnie po moich koleżankach czy jakoś tak, że ja jakoś zostałam tak po prostu wychowana, mam to wpojone w głowie, że zawsze na początku liceum to mała szansa jest na to, że ten pierwszy mój chłopak zostanie później moim mężem i do końca życia z nim skończę.
O nie, nawet tak nie myślcie, to jest w ogóle romantyzowanie rzeczywistości i sprawianie, że <laughs>
Jeżeli tak będzie, no to fajnie, ale no ja jako nastolatka nigdy nie miałam w sobie czegoś takiego, że poznam tego chłopaka w liceum i będę z nim do końca życia. Jeżeli mi się uda, to super i gratulacje dla mnie, ale zawsze sobie myślałam, że jak będę już miała tego takiego prawdziwego chłopaka, to gdzieś raczej przy studiach, po studiach i tak dalej. I te wszystkie filmy o nastolatkach fajnie mi się oglądało i te takie, i w ogóle wszystko, ale jakoś w mojej głowie cały czas miałam to takie przeświadczenie, że pewnie i tak w tym liceum nie spotkam takiej miłości mojego życia.
nie wiadomo, czego się najbardziej boisz?
Czego się najbardziej boję w liceum? Nauki. Szczerze mówiąc nauki, bo ja jestem osobą, która mogę się wydawać, że jestem kujonką, ale ja tak naprawdę do nauki to mnie tak super nie ciągnie.
Ja tego nie słyszałam, ja tego nie słyszałam.
Po prostu ja mam dobre oceny, ale ja zazwyczaj uczę się w szkole. Ja naprawdę, uwierzcie mi, że ja nie otwieram podręczników poza szkołą. No, czasami z takich przedmiotów typu biologia, geografia, gdzie naprawdę trzeba coś wkuć, bo na tych lekcjach, no, nie jest to do końca tak super powiedziane, ale taki polski, matma, angielski, jakaś, nie wiem, jakiś hiszpański czy cokolwiek, to ja zazwyczaj po prostu nie otwieram tych podręczników, no bo mam przeświadczenie tego, że no już znam ten temat, wiem co tam było, więc najwyżej poduczę się po przerwie i jakoś mi wyjdzie.
W liceum tak nie będzie. W liceum faktycznie jest więcej materiałów, tam trzeba się troszeczkę przyłożyć, więc nauki będzie faktycznie więcej. To będzie taki cięższy okres, bo on jednak tych lekcji będzie więcej, wszystkiego, jeszcze plus znajomi. No i później no, będzie ciężko, będzie ciężko.
I właśnie w liceum przytłacza mnie jeszcze to, tego się boję, że będę musiała strasznie dużo czasu spędzać w liceum. I najbardziej przytłaczają mnie właśnie takie dojazdy, bo ja jestem osobą i wiem, że dużo jest osób, które do liceum mają dość daleko. I właśnie boję się, że to nie dość, że w liceum jest też dużo więcej godzin, dużo więcej tej nauki, czyli będę tam spędzać od powiedzmy 8 do 16, Plus jeszcze godzinę, bo ja mam akurat godzinę i wiem, że dużo osób też ma, godzinę pociągiem w to i we w te, to no już trochę mi się odechciewa pójść do liceum.
To też ma swoje plusy, bo ja dojeżdżałam i wtedy można fajne też znajomości zawrzeć. Często jest tak, że dojeżdża gdzieś z tobą na przykład koleżanka, kolega z klasy, więc też jest fajnie, coś tam się można pouczyć, coś poczytać, to szybko mija. Więc o to ja bym się nie martwiła. Na pewno nauczyciele traktują inaczej uczniów w liceum niż traktują w podstawówce, tak? Bo w podstawówce trochę ich traktują jeszcze jak dzieci często, a w liceum już ich traktują trochę bardziej, jakby byli dorośli i odpowiedzialni, więc tam już jakby cisną, chcą czegoś i wiecie, i już takie wykręty to tak nie działają.
Właśnie tego się strasznie zastanawiałam, czy ci nauczyciele, bo zawsze każdy przedstawia to takie teraz w podstawówce, że tam już w liceum to już tam nie ma czasu na takie zabawy, że tam to będą po prostu uwagi, jedynki, jeżeli będziecie gadać czy śmiać się. Każdy zawsze tak strasznie te liceum przedstawia, każdy nauczyciel, że ono będzie takie straszne i w ogóle, czy to jest prawda?
Myślę, że zależy, tak? No bo tak jak mówiłam, no traktują cię trochę bardziej poważnie, więc więcej od ciebie wymagają. No ale dalej żartujesz z nauczycielami, dalej czasem jest coś śmiesznego, dalej może ci się trafić w klasie typ takiego pajaca, który gdzieś tam sobie żartuje i się śmieje i cała klasa się śmieje, więc nie jest aż tak źle, ale na pewno jest to przeskok. Nikt cię już tam nie pilnuje i nie traktuje jak małego dziecka.
A na dziś to już wszystko. Dajcie znać, czego wy najbardziej się boicie w liceum, co was najbardziej właśnie ekscytuje, czego najbardziej nie możecie się doczekać, a może już jesteście w liceum i chcecie nam przekazać, jak to tak naprawdę teraz, w dzisiejszych czasach wygląda, no bo wiadomo, że mama ma taką trochę przestarzałą już wiedzę. <laughs>
Ja?
Śmiejąc się. No więc tak, no na dziś to już wszystko. Jeżeli wam się podobał podcast, to dajcie łapkę w górę, zostawcie subka. Widzimy się za tydzień i przy okazji też możecie napisać w komentarzu na przykład jakie tematy możemy poruszyć w następnym podcaście, co was interesuje.
Tak. Jesteśmy bardzo otwarci na wasze listy, na wiadomości od was, gdzie będziemy mogli rozmawiać o tematach, które was interesują. Okiem z jednej strony nastolatki, a z drugiej strony osoby lekko dorosłej. Buziaki.
Buziaki.